Cześć! Myślałem, że temat wideorejestratorów zakończyłem już na swoim kanale, przynajmniej na jakiś czas, ale okazuje się, że nie, ponieważ firma Navitel udostępniła mi jeszcze jeden model do przetestowania, MR150NV, wideorejestrator wbudowany w lusterko. Zapraszam na film. Bardzo jestem ciekawy działania tego wyświetlania tutaj w lusterku, jak to będzie wyglądało. Natomiast co do samej kamery. Jest to Full HD, 30 klatek, 4,5 cala wyświetlacz, szklane soczewki microSD do 64 GB, kąt patrzenia 120 stopni, sensor przeciążenia, night vision, tryb parkingowy i wykrywanie ruchu. W środku jest sensor SC2363 i procesor MSC8336, takie same jak w kamerze R400NV, którą niedawno testowałem. Tutaj macie link, możecie zobaczyć test tej kamery, więc podejrzewam, że jakość obrazu będzie bardzo podobna jak do R400NV. W zestawie znajdują się oczywiście sama kamera, o niej za chwilkę, następnie ściereczka z mikrofibry, zasilacz mini USB z wtyczką kątową, przewód mini USB do zgrywania danych, 4 gumki do mocowania wideorejestratora na lusterku samochodowym, następnie instrukcja obsługi w wielu językach, bardzo ładnie wydana, karta gwarancyjna i kod do Navitel Navigatora, roczna subskrypcja, to dołu jest kod, także oglądacie, że tak powiem, od tyłu, opis co i jak i wracamy do samej kamery. Od tyłu mamy kamerę na takiej kulowej głowicy ruchomej, głośnik, przycisk reset i gumowane elementy, które będą dotykały, nie włączaj mi się teraz, elementy, które będą dotykały lusterka samochodowego, no oczywiście same mocowania. Przyciski Power Up, Down, OK oraz menu. No jest włączona, tryb parkingowy jest tak, że co chwilę mi się włącza. A od góry mamy mini USB, miejsce na kartę pamięci oraz taką ciekawostkę, to jest wejście audio wideo in i możemy tutaj podłączyć kamerę parkowania z tyłu. Jeżeli byśmy taką mieli, która włącza nam się, gdy włączamy wsteczny bieg, to będziemy mieli z niej obraz na tym lusterku. Menu w tej kamerze jest troszeczkę inaczej zorganizowane niż w kamerach, które poprzednio testowałem. Mamy tutaj podzielony ekran na dwie części. Pierwsza tryb filmowy, czyli ustawienia nagrywania i ustawienia ogólne. I w ustawieniach filmowych mamy ilość klatek, a raczej rozdzielczość, mamy jak długi ma być w pętli film, mamy czas włączania filmu po włączeniu kamery, zapis dźwięku tak i nie, a w ustawieniach ogólnych mamy sygnał dźwiękowy, wyłączenie zasilania po czasie, ustawienie zegara, format daty, Format znacznika, czyli to, co ma się wyświetlać, nagrywać takie OSD na filmie, które ma być wyświetlane. Język, jak widać, jest polski, częstotliwość sieci, energooszczędność LCD, tryby parkingowe i tak dalej. Czyli wszystko to, co kamera mieć powinna.
Don, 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 don. No, robi różnicę, co? Na wielkość. Zamocuję je zaraz już tak nie przy kamerze, ponieważ nie mam trzeciej ręki i będę testować. Słuchajcie, jest jednak pewien ząg, a mianowicie nie pasuje ten wideorejestrator na moje lusterko. Mam za szerokie lusterko i te zaczepy nie wchodzą. O, nie wiem, czy teraz może lepiej będzie widać. Zaczepy nie obejmują lusterka. Także zamocuję kamerę byle jak, tak żeby było na testy, ale trzeba mieć uwagę na to, że nie do każdego samochodu ten wideorejestrator będzie pasował. No dobra, jakoś tam udało mi się lusterko zamocować. Podłączamy zasilanie, zapala nam się dioda i kamera zaczyna rejestrować obraz.
Zacznijmy od przejazdu porównawczego, czyli w warunkach idealnych, piękne słońce, świecące z tyłu, za samochodu, bardzo ładnie wszystko oświetlone, jednostajnie. I to będzie nasz punkt porównawczy. I przejdźmy teraz do pierwszej skrajności. Jazda pod światło. Tym razem mam leciutkie takie chmurki na horyzoncie. Nie jest to takie piękne niebieskie niebo, ale niestety trudno już teraz o tej porze roku trafić na taką ładną pogodę. Ale możecie zobaczyć, jak wyglądają znaki drogowe, napisy jakieś z reklamami, czy też samo pobocze, czy jezdnia. Zawracamy przy plazie, możemy poczytać reklamy i jedziemy teraz już ze słońcem za plecami. No i tutaj warunki praktycznie równe idealnym. Przechodzimy do warunków nocnych. I tutaj jak zwykle kamera bardzo ładnie uwydatnia zatopione druciki od podgrzewania przedniej szyby. Gołym okiem one są niewidoczne, ale kamery bardzo ładnie je widzą. Co do samego obrazu, jest bardzo jasny, wyraźny, widać reklamy, znaki drogowe, jakieś drogowskazy, czy też jak za chwileczkę będziemy zawracać przy plazie, możemy sobie przeczytać wszystkie reklamy i jedziemy kawałek drogą powrotną. Na zakończenie jeszcze kawałek przejazdu drogą leśną w całkowitych ciemnościach. Nie ma tutaj żadnego dodatkowego oświetlenia poza reflektorami samochodu.
Sugerowana cena tego urządzenia to 249 zł, ale widziałem, sklepy sprzedają po 300. Widać, dobrze się sprzedaje. Trzeba jeszcze zmierzyć ten rozstaw, bo jak wiecie, na moje lusterko niestety ten wideorejestrator nie pasował. Tutaj mamy 58 mm, także jak lusterko macie tutaj wyższe niż 58 mm, to ono niestety w te zaczepy tutaj nie wejdzie. Ja bardzo szybko przyzwyczaiłem się do tego dużego lusterka, to było bardzo wygodne i tego mi najbardziej teraz szkoda, że już niestety nie mam. A kamera, jak wiecie, zresztą była widoczna na filmach, mam swoją, także tego najbardziej mi brakuje, to było bardzo wygodne. Także to wszystko, dziękuję, że byliście ze mną, że oglądaliście ten film, zapraszam na następne filmy. Cześć, trzymajcie się, do zobaczenia.